No.
45? Tak. Ale wychodzi.
Czekam.
A, czekam.
5 minut.
Nie, nie śpiesznie, po nas dokąd oni się tak śpieszą? No nie wiem, no, <laughs> jakby w jakimś wyścigu startowali zupełnie.
Adam Krupiński, numer 220, z Leżajska przyjechałem.
Cześć, cześć, pomachajcie do kamery. Udawajcie, że wam się dobrze bawicie.
Bardzo dobrze.
Też z Leżajska, czyli z kolegą.
Tak, jedziemy.
Ale z Leżajska rowerami, rozumiem, przyjechaliście.
No, rowery z nami.
Rowery z wami, <laughs> okej. Skąd pomysł akurat na Wanogę? Dlaczego akurat Wanoga?
Powiem tak, to pas nadmorski tutaj to już znałem, ale tereny Kaszub.
Aha.
Chciałem się z tym zapoznać. Lubię takie tereny. Tutaj trochę kwiatów rzuca. Podobały mi się Mazury. Tak, to chciałem tutaj spróbować pojeździć po Kaszubach.
I co, te Kaszuby wydały?
Super. A bardzo
Pięknie tutaj, nie?
tereny są piękne. Trasa jest świetnie dopracowana. Widać, że ktoś popracował nad tym, prawda, że takimi miejscami jeździmy. No aż szkoda, że nie możemy tutaj czasami dłużej gdzieś się zatrzymać, posiedzieć.
O, możecie, tylko potem trzeba będzie nadganiać. Ale teraz jedziecie po takich terenach, gdzie można właśnie więcej trochę zwiedzać, to potem będzie trochę takiej nudy, nie? No ale to tak później. Tam na dojeździe do Ustki to tak będzie bardziej, mniej epicko, no.
Aha.
Także będą takie tereny też bardziej takie do nabijania kilometrów, nie?
Poznamy. Do nabijania i do przemyśleń.
I do medytacji, tak.
Dokładnie.
Jakieś plany w tym roku?
No, PGR jeszcze.
Czyli z kolegą też, tak?
Tak, to był PGR.
Ale to ty też nie skończyłeś w zeszłym roku?
Nie, ja skończyłem.
A, ty skończyłeś, okej.
Tak.
A, czyli po prostu ponawiasz.
Tak, no tam też. Bieszczady akurat bliżej domu są i
No tak, to macie blisko.
też są ruchliwe.
A co cię motywuje w ogóle do startu w takich wyrypach?
No, nie dla jakiegoś wyniku, żeby tutaj, prawda, się ścigać.
Aha.
Ale no, tutaj ja za rowerem, no, powiem, że świetnie można poznawać tereny w Polsce.
Czyli taki bardziej turystyczno-krajoznawczy aspekt, tak?
Tak, tak, tak. Ja lubię w ogóle wziąć czasami gdzieś rower w jakieś miejsce i zwiedzać to miejsce na rowerze. Przyroda, nawet do jakiegoś miasta obcego, prawda, wziąć ten rower i
Aha.
z tej perspektywy poznawać.
Czyli co na co dzień, znaczy na co dzień? No tak tam się sakwy, tak? Jeździcie z sakwami?
Z sakwami?
Sakwy, czy w ogóle takie...
Z sakwami, no to taki bardziej bikepacking.
A, właśnie bardziej backpacking.
Tak.
No właśnie, ale czym się różni to jechanie z numerem i bez numeru? No bo tutaj dużo rozmów na ten temat, że ktoś tam podróżował, no a teraz... No właśnie, dlaczego?
No tutaj tu już jest konkretna trasa, jest jakiś plan, mobilizacja. Czasami ciężko ten czas, jak tutaj jesteśmy, prawda, zapisani, no to można sobie wygospodarować wcześniej ten czas i wiadomo, że pogoda czy nie pogoda, przyjedziemy, prawda.
A we dwójkę w ogóle fajnie się jedzie?
Fajnie, fajnie, bo to zawsze można coś pogadać, także tutaj właśnie te wyścigi gravelowe są też fajne, że tak jak teraz rozmawiamy, można jechać i rozmawiać.
Aha. Że no tak, bo nie ma takiego zapieprzu, tak?
Tak, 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 tak.
No i też teren jest sprzyjający, bo tak na MTB to już różnie bywa.
Właśnie ostatnio MTB spróbowałem taki mały ultra na Roztoczu. No to tam ciężko było z kimś pogadać, prawda? Tam trzeba było zasuwać. Tak spontanicznie tam się wybrałem.
Aha.
I powiem ci, że ja miałem brać rower gravelowy. I całe szczęście nie wziąłem.
<laughs> Nie no, fakt, tam są też tereny, to prawda.
Tak, bo to też takie, też fajnie wyszukana trasa.
No bo Brejdak, czyli ten jakby taki lubelski odpowiednik Wanogi, no to właśnie też jest tam po Roztoczu częściowo, nie?
Tak. To akurat tereny Brejdaka też tak znam, bo akurat Leżajsk wcześniej mieszkałem w Lublinie.
No tak, to też. Aha.
To też te okolice, czy tutaj to Roztocze, czy to Pojezierze Łęczyńsko-Włodawskie. Nawet tam, prawda, gdzie był wcześniej start, okolice Firleja, chyba Kazimierz Dolny, to chyba też tak, to w tamtych okolicach jest trasa Brejdaka.
Aha. Ale widzę, że na gravelu jedziesz, nie na MTB, tylko na gravelu koła.
Tutaj tak.
I to ten setup dobry jest?
Dobry.
Dobry. Wszystko tam jak trzeba.
Tak.
No tak, przełożeń nie brakuje, bo tutaj też nie ma takich sztajf.
Tak.
Fajnie, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Poproszę jakieś epickie machnięcie do kamery.
Do zobaczenia.